Ohayo! Witam Was serdecznie! Z tej strony Rainbow Panda, a przed Wami kolejny odcinek z gry Detroit Become Human. Dzisiaj, jak widzicie, gramy Connorem. Jesteśmy w jakimś barze i kontynuujemy naszą historię trzech androidów. Odszukaj porucznika Andersona. Okej, to mamy coś zeskanować. I mamy odnaleźć porucznika. Rozejrzyjmy się, prawdopodobnie musimy zeskanować no właśnie ich twarze. Jeszcze raz, kto to był? Derek Myers.
Cholera, myślałem,
O, tam mamy kogoś. To jest Peterson Jimmy. Jimmy Peterson.
że androidów tu nie wpuszczają.
I co, będziemy tak każdego skanować po kolei? Edward Dempsey. Mamy też tam różne informacje o tych ludziach.
No, co jest?
Christopher Gray, urodzony w 83, bezrobotny, kartoteka, jazda pod wpływem alkoholu. Czyli był zatrzymany.
Chcesz mi postawić? Tak czułem.
Tutaj ktoś idzie. Nie mamy żadnych innych interakcji chyba. Jest porucznik Hank Anderson. Musimy z nim porozmawiać. Tylko ja bym poszła jeszcze tutaj zobaczyć. O, możemy tutaj wejść. I coś sprawdzić. Chyba tylko przejrzeć się w lustrze. No to co? Chyba idziemy porozmawiać z Hankiem. Zbanować androidy. O, tutaj coś mamy. <laughs> Możemy zajrzeć do kibelka.
Jeszcze tu mamy jakichś ludków.
Musisz sobie znaleźć dziewczynę.
Jeszcze też ich możemy zeskanować na przykład, jeśli chcemy. Brak zapisów w kartotece. A tutaj handlarz narkotyków. Czyli tak nieciekawie. Mamy maszynę, jeśli byśmy chcieli sobie pograć. Ale zagadajmy do Hanka.
Poruczniku Anderson?
Co się kurwa lampisz?
Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife. Byłem na komisariacie, ale nikt nie wiedział, gdzie pan jest. Powiedziano mi, że mógł pan wyjść się napić. Znalazłem pana już w piątym barze.
Czego chcesz?
Przydzielono dziś panu nową sprawę. Morderstwo. Z udziałem androida CyberLife. Wedle procedur w takich przypadkach firma przydziela do pomocy śledczym wyspecjalizowany model.
Nie potrzebuję żadnej pomocy. A już na pewno nie od plastikowego pajaca. Bądź dobrym robocikiem i wypierdalaj stąd.
Rozumiem, że niektórzy ludzie czują się niekomfortowo w obecności androidów, ale jestem tu.
Ja się czuję bardzo komfortowo. Idź w cholerę, zanim ci przywalę tak, że cię fabryka nie pozna.
<laughs> Możemy, może jeszcze racjonalnie.
Porucznik, powinien pan przestać pić i pójść ze mną. To ułatwi sprawę nam obu.
Chyba nie ma zamiaru przestać. Wylej mu drinka, kup mu kolejnego drinka, poczekaj na zewnątrz.
Przepraszam, poruczniku. Nie chciałem przeszkadzać.
<gasps> Nie zdążyłam.
Poczekam na zewnątrz. Bez pośpiechu.
Nie patrzyłam, ile mam czasu i nie zdążyłam kliknąć.
Morderstwo mówisz?
Ale w sumie może i bym też wybrała tę opcję. No bo wylewać drinka mu na pewno nie chciałam. Myślę, że wylanie drinka by tutaj bardzo negatywnie podziałało.
Siedź tutaj. Ogarnę.
Zgodnie z wytycznymi mam panu towarzyszyć, poruczniku.
Słuchaj, jebią mnie te całe twoje wytyczne. Mówię, że masz czekać, więc zamknij pizdencję i grzecznie czekaj.
Ja myślę, że i tak nie zaczekamy. Tak, idź za porucznikiem Andersonem.
Josh Douglas, kanał 16. Potwierdza pan, że to było zabójstwo?
Niczego nie potwierdzam.
Możemy się rozejrzeć. Mamy iść za Hankiem, więc chodźmy.
Policja Detroit. Gówno się od nich dowiesz.
Androidy nie mogą przejść dalej.
Jest ze mną!
No właśnie, ja jestem z Hankiem, jestem androidem policyjnym, więc proszę mnie puścić.
Powiedz mi, czy ty kurwa jesteś głuchy?
Pana rozkaz był sprzeczny z moimi instrukcjami.
Jesteś cicho, niczego nie dotykasz i mi się nie plączesz, jasne?
Tak.
Cześć, Hank. Już myślałem, że się nie pojawisz.
Taki miałem plan, tylko ten mi go popsuł.
No, sprawiłeś sobie androida, tak?
Bardzo śmieszne. Powiedz mi, co zaszło.
O 8:00 zadzwonił do nas właściciel. Lokator parę miesięcy zalegał z czynszem, więc poszedł sprawdzić, co jest grane.
Ach, mieliśmy tam chyba jeszcze drona. No tutaj nic na razie zrobić nie możemy. Chodźmy do środka, drony policyjne latają.
O Chryste, panie, jaki stęk.
Posłuchajmy, co mówią.
Było gorzej, dopóki nie przewietrzyliśmy. Ofiara nazywa się Carlos Ortiz. W papierach ma kradzież i napad z bronią w ręku. Sąsiedzi mówią, że był bardzo cichy. Siedział w mieszkaniu, rzadko kiedy go widywali.
O, do takiego czegoś bez sensu ściągać ludzi w środku nocy. Było zaczekać do rana.
Tak, możemy się przyjrzeć ofierze.
Myślę, że kisił się tu dobre 3 tygodnie. Koroner powie nam więcej, jak dotrze. A tutaj leży nóż kuchenny. Pewnie narzędzie zbrodni.
Są ślady włamania?
Mhm.
Nie.
Odsłuchamy najpierw odprawy.
Właściciel mówił, że drzwi wejściowe i okna były zabite od środka deskami. Zabójca nawiał tyłem.
Co wiemy o jego androidzie?
Niewiele. Sąsiedzi mówią, że miał jednego, ale nie zastaliśmy go tutaj.
I am alive.
A, muszę się trochę przewietrzyć. Rozgość się tu. Będę na zewnątrz, jakby coś.
Dobra, chyba nic więcej nam nie powie. Odsłuchaliśmy całej odprawy, więc chyba rozejrzymy się za dowodami. Tutaj coś mamy najpierw. Zbadaj. Bordo. Pamiętacie, że coś podobnego znalazła Kara w mieszkaniu, tam w tym proszku do prania? Tutaj coś mamy, tutaj leży ten nóż. Możemy pobrać próbkę lub analizować. Może najpierw przeanalizujmy. Brak odcisków palców, co wskazuje na to, że sprawcą był android najwidoczniej. Mógł być android, bo to nie jest powiedziane, że na pewno.
Chryste, co ty wyprawiasz?
Analizuję krew. Dostaję wyniki od ręki.
Też tak samo zareagowałam
Przepraszam.
w pierwszym odcinku.
Mogłem uprzedzić.
Dobra, tylko weź już i nie jedz więcej dowodów, okej?
<laughs>
Dobrze.
Ale nie zjadamy dowodów, tylko pobieramy próbki.
Ach, kurwa jebana mać, nie wierzę.
I co mamy? Zaschnięta krew.
Litery są idealne. Zbyt staranne, człowiek tak nie pisze.
Tutaj mamy coś jeszcze. Też zaschniętą krew.
Chris, czy to napisano krwią Denata?
Tam coś jest.
Tak mi się wydaje.
Tak?
Pobieramy próbki do analizy.
Czy tak po prostu nam zbliżyło, bo tak. Tutaj coś mamy. Jest coś na biurku.
Bordo. Nasz Carlos lubił sobie przyćpać.
A więc tutaj z tego, co słyszymy, co mówi Hank, to Bordo to jest właśnie rodzaj jakiegoś narkotyku. Tutaj coś jeszcze mamy. Klub Eden.
Chris,
To może być jakaś wskazówka. Tam jeszcze coś na ścianie jest.
zrób analizę toksykologiczną.
Chcę się upewnić, że na pewno wszystko tutaj zobaczę.
Oczywiście, poruczniku.
Możemy chyba jeszcze zbadać ciało. Jestem żywy. Zwykłe litery, czcionka, Cyberlife, coś tam. Dobrze, zbadajmy ciało. O, tutaj mamy dwa. Tutaj mamy Bordo na twarzy, czyli musiał przyćpać, zanim umarł. Carlos Ortiz. Szacowana godzina zgonu 23:30. Tutaj coś jeszcze mamy. Chyba został kilkukrotnie dźgnięty nożem. Krwotok wewnętrzny, 28 ran kłutych. Zgon ponad 19 dni temu. Kurczę, to trochę tutaj leży. O, jeszcze mamy coś w dłoni. Odciski palców. Kradzież i brutalna napaść. Możemy tutaj zrekonstruować, co się wydarzyło. Tutaj coś jest. Ofiara upadła tutaj. Została dźgnięta. A tam jeszcze dalej. Przyszli z kuchni. Dobra, to mamy wszystko.
Został dźgnięty 28 razy.
Te muchy, słychać jak latają.
Zabójca chyba za nim nie przepadał.
Możemy jeszcze spojrzeć na napis I'm alive.
Mike, skończyłeś pobierać
I tutaj chyba będzie wszystko. To ruszajmy do kuchni w takim razie, zobaczyć, co tam znajdziemy.
próbki? Tak, finito.
Tu mamy jakieś drzwi chyba wyjściowe.
O, możemy coś przeanalizować. Odcisk buta.
Drzwi zamknięte od wewnątrz. Sprawca musiał wyjść tędy.
Nie ma żadnych odcisków buta poza dziesiątkami oficera Collinsa.
Minęło kilka tygodni. Mogły się zatrzeć.
Nie, na takim podłożu z pewnością by zostały. Dawno nikogo tutaj nie było.
A więc sprawca cały czas może być w środku. Na pewno nie uciekł tędy. Tutaj widziałam, że coś jeszcze mieliśmy wcześniej. Czy mi się tylko wydawało? O, tu. Tu wyżej. Zaschnięta krew też tutaj jest. Należąca do Carla Ortiza. Odciski Carla. Ślady walki. Tutaj mamy kij baseballowy. Możemy go przebadać. Tutaj są chyba jakieś odciski, no właśnie. Też Carlosa. A tutaj wgniecenie. Przyczyna gwałtowne zderzenie coś tam. Nie doczytałam. W każdym razie jest wgniecenie od uderzenia. Defekt chwycił nóż. Tutaj w kuchni. A dlaczego? Bo Carlos najwidoczniej bił go tutaj tym kijem baseballowym. Tak. Został zaatakowany wstrząs emocjonalny. I mamy zdać raport, czyli najwidoczniej dowiedzieliśmy się wszystkiego. Tu możemy spojrzeć przez okno, w którym nic nie widać. Tu możemy przeczytać kolejny tutaj jakiś Gossip Weekly. Mamy podobną scenerię jak ten Klub Eden. Seks z androidami. Eden Club. Tak, to jest ten Klub Eden.
I Tech Addict. Addict. Czy twój android cię szpieguje? O! Możecie sobie poczytać. CyberLife może wykorzystywać androidy do pozyskiwania prywatnych informacji. No jest taka możliwość. Tam mamy chyba porozmawiać właśnie z tym. Ale ja bym poszła jeszcze tutaj, bo tutaj nas jeszcze nie było. A tutaj też coś jeszcze mamy. Zobaczmy. Mamy łazienkę. Obsesyjne pisanie. O, mamy jeszcze jakąś figurkę. Ofiara dla bóstwa. A więc Carlos mógł być ofiarą dla bóstwa złożoną. Tam są jakieś te... Dobra, ruszajmy w takim razie złożyć mu raport. Ach, tu coś jeszcze mamy, zobaczcie. Zaschnięta krew. I tak, chyba mamy już wszystkie dowody sprawdzone.
Poruczniku, chyba już wiem, co tu zaszło.
Ach tak. No, to słucham.
Zaczęło się
W kuchni.
w kuchni.
Ślady świadczą o szarpaninie. Pytanie brzmi, co tu tak naprawdę zaszło?
Ofiara zaatakowała androida
Tak, kijem.
kijem.
Zgadza się ze śladami. Mów.
Ofiara dźgnęła androida, android dźgnął ofiarę, android rzucił krzesłem.
Android dźgnął ofiarę.
Czyli co, android próbował się bronić, tak? Dobra, co potem?
Ofiara uciekła do
Do salonu oczywiście.
salonu.
Tak, i obalił krzesło. Został znowu trafiony nożem. I tutaj dźgnięty 28 razy.
Ofiara próbowała uciec napastnikowi. No dobra, to ma sens.
Android zamordował ofiarę
Tak, nożem.
nożem.
Okej. Twoja teoria nawet się klei. Ale dalej nie wiemy, gdzie zniknął android.
Cios kijem go uszkodził. I zaczął tracić tyrium.
Co tracić?
Tyrium. Niebieską krew. Płyn, który zasila nasze biokomponenty. Odparowuje po kilku godzinach i nie widać go gołym okiem.
Ale ty pewnie jesteś w stanie go zobaczyć.
Tak jest.
A więc ta ich niebieska krew to jest tyrium. Musimy się rozejrzeć. Myślę, że najlepiej to chyba sprawdzić w kuchni. Bo tutaj w końcu dostał tym kijem baseballowym. Tutaj coś jest? Czekajcie, czekajcie, bo nie mogę nic zobaczyć. A tutaj coś jeszcze mamy. A więc tutaj była drabina. Możemy spojrzeć w górę. A widzicie, a ja na to zwróciłam uwagę wcześniej. A tutaj nic nie ma. A więc co? Najwidoczniej znajduje się tam na górze. Co mamy teraz zrobić? Czekajcie, bo nie doczytałam. Znajdź coś, po czym można się wspiąć. No to chyba krzesło, nie? Najlepiej.
Ej, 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 co ty robisz z tym krzesłem?
Chcę coś sprawdzić.
A. No sobie sprawdzaj.
Dobra, będziemy sprawdzać. Idziemy zobaczyć tutaj na górę. Postaw. Bo najwidoczniej tam znajduje się android. Widać zresztą ślad po tyrium w kształcie jego dłoni. O, jakiś cień. Mamy przeszukać strych. Nie, to tylko manekin.
Ale jeszcze może się znajdować tam z tyłu. Trzeba wszystko dokładnie zbadać. O, widzicie? A więc android został na miejscu zbrodni i się ukrył. Może po prostu nie wiedział, co ze sobą zrobić. A tutaj mrocznie. O, widzicie? Jest. I to jeszcze cały zakrwawiony. Defekt zlokalizowany.
Ja się tylko broniłem. Chciał mnie zabić. Błagam cię. Nie mów im.
Connor, no co tam się odpierdala?
Poruczniku, tu jest!
Nawet nie mieliśmy wyboru, czy powiedzieć o nim, czy nie.
Chris, Ben, chodźcie tu, ale szybko! Dalej!
A więc udało nam się zlokalizować defekta. Czy udało nam się zrobić wszystko? Chyba nie. Przed barem. Poczekaj na zewnątrz. Tak, mogliśmy wylać drinka lub kupić mu nowego drugiego. Hank chce iść. Poproś o więcej czasu. Hank odmawia, Hank się zgadza. A więc zobaczcie, że mogliśmy tak długo tam siedzieć i to wszystko analizować, że Hank by mógł sobie po prostu chcieć stamtąd pójść. Hank kończy śledztwo, co by się zakończyło oczywiście zbrodnią niewyjaśnioną. Ale my tutaj, Connor wie, co się wydarzyło, albo mógł się nam czas też skończyć, dajemy mu raport i mogliśmy odtworzyć przebieg zbrodni dobrze bądź źle, mogło nam się to nie udać. I tutaj to się zakończyło, doprowadziło do tego, że my odnaleźliśmy tego defekta. A więc zobaczcie, że tutaj mogliśmy mieć dwa rozwiązania. Mogliśmy też za długo tutaj przeciągać to wszystko i by nam się nie udało tego wszystkiego zrobić. Jakby ktoś chyba, myślę, specjalnie tutaj tak długo poświęcał czas, żeby się Hank zniecierpliwił, to by tak wyszło. Aczkolwiek no, wszystko jest możliwe. Ale ja się tutaj z wami pożegnam w takim razie. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, bo co się raz zobaczyło, to się już nie odzobaczy. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Bye bye!